Wiosny nadzieje, wiosny motyle, co serce do biegu poruszają. Wiosną się życie na nowo z letargu odradza, dając błysk wokół. Co szarości obyło się przez ostatnie pół roku, lecz to wiosną, a co z nami teraz? Tęsknię za tobą, choć cię nawet nie znam. Mignęłaś mi tylko piorunem przez umarłe serce, a czuję, żeś moją wiosną za wczesną. Choć zima za pasem i co ze mną teraz? Zgubiony, może to los mój nieunikniony. Cierpieć z poczucia, że istniejesz, lecz nie przy mym boku. To będzie mą siłą od początku roku. Bo jeśli przyszło w mym wieku raz, może i drugi prawdziwszy się zdarzy. Rozwieje w końcu złudne wiosny nadzieje i powiem, poczuję prawdziwie. Się dzieje! Się dzieje! Się dzieje, się dzieje, się dzieje, się dzieje.